Tak jest sobie Mikołajem. To i Mikołajem chyba.
No i my jako towarzystwo od 11 lat kultywujemy tą tradycję upamiętniającą naszych ukochanych lotników prokocimskich. Ogólnie to nie będziemy tutaj, żeby nie przedłużać, bo coś wisi nad nami. Także tyle bym miał ja ze swojej strony i bardzo bym prosił tutaj pana Kielara z panem Forkiem. Tutaj przekażą taki wiersz o lotnikach.
Młodzieńcy ptakom pozazdrościli wspaniałych, cudnych, podniebnych lotów. Później się sami też wykształcili oraz podjęli funkcję pilotów. Prokocim wreszcie uczcił lotników, którzy za Polskę dzielnie walczyli i w roli dzielnych, walecznych ptaków często swe życie w walkach kończyli. Gdyż walka z wrogiem nie zna litości, gdy przeciwnika on nie pokona, ten w bezprzykładnej najeźdźcy złości unicestwienia jego dokona. Często te walki się przedłużały, więc wykańczały niemal fizycznie, a że bezwzględny charakter miały, więc stresowały bardziej psychicznie. Jednak dość często pokonywali wrogich pilotów, a więc najeźdźców, czasami jednak też przegrywali wskutek szalonej wrogości Niemców. Dziś 11. mamy rocznicę pomnika, który tu im wzniesiono, też wmontowano w piękną dzielnicę, aby na zawsze tę datę czczono. Proszę Państwa, ja mam tutaj kilkadziesiąt egzemplarzy tego i jeżeli ktoś chce, to chętnie dam.
Dziękuję serdecznie. Jeszcze tutaj zapomniałem na początku podziękować 25. Liceum za zorganizowanie warty honorowej pod pomnikiem naszym klasy wojskowej, która się znajduje na Bieżanowie przy ulicy Telimeny. Serdecznie dziękuję.
Bardzo proszę przedstawiciela Urzędu Wojewódzkiego o wręczeniu medali opiekuna Miejsc Pamięci Narodowej.
Szanowni Państwo, Rada Ochrony Pamięci Walk i Męczeństwa za działalność patriotyczną oraz opiekę nad pomnikiem ku czci lotników Prokocimia nadaje srebrny medal opiekuna Miejsc Pamięci Narodowej panom Romanowi Rozlachowskiemu i Januszowi Ludwigowi. Podpisał przewodniczący Rady Władysław Bartoszewski. Warszawa, 1 sierpnia 2012 roku. Proszę wyróżnionych o wystąpienie.
Jeszcze raz wielkie brawa.
To serdecznie proszę po kolei o podchodzenie tutaj do pomnika i o składanie wieńców. Bardzo proszę po kolei.
Tu przynajmniej. Jeszcze nie ma. Brawa.
To była dzielnica 12, przedstawiciel dzielnicy 12. Z kolei Towarzystwo Przyjaciół Prokocimia. Podgórska Spółdzielnia Pracy Ochrony Mienia. Szkoła Podstawowa z oddziałami integracyjnymi z Wieliczki. Krzysztowice Wieliczka.
Młodzieżowy Dom Kultury oraz 25. Liceum Ogólnokształcące. Przedstawiciel 15 LO z ulicy Wygasińskiego. I Szkoła Podstawowa numer 117 Prokocimia Nowego. Dziękuję serdecznie. Jeszcze raz dziękuję Gimnazjum 25 z ulicy Telimeny za uczestniczenie naszej uroczystości wartą honorową przy pomniku. Serdecznie dziękuję. A jeszcze tutaj jest...
Bardzo serdecznie dziękuję za to, że towarzystwo na czele z panem prezesem dba o naszą tradycję prokocimską, o historię, o kultywowanie tej historii, o naszą tożsamość. Za 11 lat opieki nad pomnikiem, za to, że co rok możemy się spotkać właśnie pod koniec maja, uczcić pamięć naszych bohaterów z Prokocimia lotników. Za to bardzo serdecznie dziękuję. Oczywiście również składając cześć lotnikom, dzięki którym możemy żyć teraz w tym naszym pięknym, wolnym kraju. Cześć ich pamięci. Raz jeszcze serdecznie gratuluję.
No pomalutku, bo to może jeszcze ponad rok czasu i
Tak jest. Ale gdzie? Gdzie straż?
Pani Kasiu. Pani Kasiu, ja tu za chwilę wezmę poobcinam parę desek z tej, tam, bo woda tam jest. I poukładamy może do wody, nie? Będzie się lżej. Ja tu byłem rano, no bo flakony z butelek tu w piątek zrobię i pokładam tutaj spać. Nic nie zwali. No to zwali, to i tak będzie leżał. Dziękujemy jeszcze raz młodzieży. Pamiętajcie o nas zawsze.
Do widzenia. Do widzenia.
Niego.